Przewodniczący, Panie Wójcie, Panie i Panowie Radni, goście uczestniczący w dzisiejszej sesji, ja przede wszystkim dziękuję, że możemy się spotkać. Co prawda były takich więcej, przynajmniej z mojego punktu widzenia, okoliczności do spotkania, które mówi o rozwoju, było celem i, i spotkaniem naszym, bo chociaż przed nami wiele trudnych pewnie i spotkań, a mówiących o drogach, pewnie o przebiegu kolejnej drogi, która ma być w Krzesłówkach budowana i związane z tym problemy, ale to myślę już niedaleka przyszłość i o tym też trzeba będzie rozmawiać. Natomiast mówiąc dzisiaj o tym problemie, który mamy, którym się mamy zająć, bo pomimo tego, że dzieje się dużo w mojej ocenie dobrych rzeczy, to problemów nam nie ubywa. Chciałem powiedzieć, że z nami jest również pan Wiktor Kałat, prezes spółki, która nazywa się Bielski Park Techniki Lotniczej. Drodzy Państwo, może tak dwa słowa, bo nigdy tu praktycznie nie mieliśmy okazji tak faktycznie o tym, o tych sprawach nawet kuluarowych porozmawiać. Dzisiaj już wiele się rzeczy toczy, dzieje. Ku niedowierzaniu może i nieraz na nas samych. W momencie, gdy pierwsze rozmowy odbywały się w starostwie, czy w ogóle ma to sens i ma możliwość realizacji, gdy zobaczyliśmy miejsce, w którym się to ma, w którym ma Park Techniki Lotniczej powstać i dla kogo go robić, w jaki sposób go realizować, pojawiało się oczywiście wiele problemów, trudności, nie tylko natury planu zagospodarowania przestrzennego, ale przede wszystkim tych międzyludzkich. Bo jak wiecie, to pewnie do Was również te słowa dotarły. Sam pomysł pojawił się nie dlatego, że starosta bielski czy tam służby miały kapitalny pomysł, tylko dlatego, że nastąpił poważny rozdźwięk u nas w Bielsku, jeśli tak mogę powiedzieć, w ramach Aeroklubu Polska, ten oddział w Bielsku Białej, gdzie miało, miano budować pas startowy, potem go w końcu nie wybudowano, miano szkolić przyszłych adeptów sztuki lotniczej, w końcu nie szkolą. Ten rozdźwięk był też na tyle poważny, że w ramach, w ramach oblotów i ewentualnej strategii, gdzie taki park czy takie miejsce do lądowania samolotów, tych oczywiście małych sportowych, może powstać, podano dwa, w zasadzie trzy lokalizacje. Jedną z nich był właśnie tutaj była ta hałda, hałda na kopalni, którą wszyscy dobrze znacie.
Na projekt składa się pas startowy do prób produkowanych samolotów o długości siedemset metrów, szerokości dwudziestu dwóch metrów, Cztery hale o powierzchni prawie osiem tysięcy metrów kwadratowych, cztery hangary, każdy o powierzchni sześćset czterdzieści osiem. Tu jest teren inwestycji planowanej, którą, do której my się przygotowywali. Dzisiaj obiekty tam są obrócone troszeczkę inaczej, a to między innymi dlatego, że cała inwestycja wpierw lokalizowana miała być zupełnie na granicy między Bestwiną a Czechowicami, czyli pas startowy miał być po stronie Bestwiny, obiekty kubaturowe po stronie Czechowic. Zdecydowaliśmy się na przeprowadzenie całej inwestycji w gminie Bestwina. Cały jest na terenie gminy Bestwina. E, oprócz tego stacja, droga kołowania, e, oprócz tego, e, proszę Państwa, ja powiedziałem osiem tysięcy, tutaj siedem tysięcy czterysta, jest osiem, bo tak wychodzi nam w tej chwili z, z, z obiektu, z, z, który, który kupujemy jako, jako konstrukcję. Jest stacja paliw, jest budynek kontroli lotów, są prace utwardzone, jest w ogóle zbiorniki paliw, bardzo istotna sprawa.
Nie mówię do mikrofonu, nie słychać.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o zbiorniki paliw, jeśli chodzi o zbiorniki paliw, to gro wypadków małych samolotów, o których słyszymy, spowodowane są brakiem paliwa. Aerokluby dzisiaj nie prowadzą stacji paliw na swoich lotniskach aeroklubu, albowiem wiąże to się po pierwsze z posiadaniem środków finansowych, bo za paliwo się płaci od razu, po drugie ze szczególnym rozliczaniem tego paliwa, albowiem część tego paliwa nie posiada akcyzy, szczególnie paliwo lotnicze. W związku z tym, mimo tego, że ono w produkcji jest droższe, to w sprzedaży jest tańsze z uwagi na brak akcyzy, ale wymaga niesamowitego rygoru fiskalnego. Nie chcą tego prowadzić. W związku z tym ja chcę Państwu dać przykład. Leciałem produkowanym samolotem, który będzie produkowany w Bielsku, Orką. Tutaj właśnie proszę tak szybciuteńko przelecieć po kolei. To są tereny, któreśmy odziedziczyli do, do realizacji. Tak to sobie ładnie wygląda. Proszę zwrócić uwagę na tym zdjęciu, jak, gdzie znajduje się budynek stacji przesypowej w stosunku do, do gruntu i jak ten grunt w tym miejscu wyglądał. Za chwileczkę Państwo zobaczycie, że ten budynek stacji przesypowej będzie tylko widoczny w połowie, cała reszta to jest zniwelowany teren. Problemem widzimy tutaj zbiornik osadów popłuczko-, mułów popłuczkowych. Proszę Państwa, to był nasz podstawowy problem, zbiornik mułów popłuczkowych, albowiem rura tego zbiornika Wychodziła w miejscu takim, był jej wypust, że zalewała nam teren, który użyczyli, użyczono nam z kopalni. Aby móc zrealizować inwestycje, musieliśmy od miejsca, które teraz Państwo widzicie, w lewo przesunąć się praktycznie o dwanaście metrów i dwanaście metrów wybraliśmy mułu, który fragmentami sięgał osiem metrów w dół, mułu, który jest dalej własnością kopalni, więc musieliśmy go zdeponować, czyli przewieźć w inne miejsce, nawieźć materiału, doprowadzić, prze-, przenieść rurę. Ona tam wystaje po prawej stronie.
Nie rozumiem tego obiegu.
Państwo to już jest teraz, tu już jest pokazane jako rura, która, e, e, już jest przełożona. I proszę Państwa, chcę powiedzieć, że kopalnia Silesia jest bardzo ciekawym miejscem, bo jest to jedyne miejsce, które ma napisane, że ma zamknięty obieg wód popłuczkowych. Zobaczcie, ile nasypu robiły. Tu są konstrukcje hal, które na dzień dzisiejszy zalane już, już te fundamenty, które tam były zbrojone. Chcę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy nie mam zdjęć dnia dzisiejszego, ale dzisiaj o godzinie jedenastej na jednej z tych hal stoi już dziewięć przęseł konstrukcyjnych. Chcę powiedzieć, że do czasu, że do czasu to, to już jest asfalt, proszę Państwa. Tu już jest kolejny etap do, do, do wyasfaltowania.
Tylko teraz powoli.
To takie ośnieżone po, po w górnej części to jest ten zebrany z dołu muł, który za chwileczkę musimy gdzieś wywieźć.
Przegrudzanie.
Nie bardzo wiemy gdzie i jak. Pokaż dalej.
Jak jest minus, to już nie da.
Tu jeszcze. Jeszcze dalej. O! Proszę Państwa, teraz w końcówce pasa widać budynek, który przedtem górował nad całością i praktycznie był, jego fundament był, wystawał na równi z terenem, a tutaj proszę zwrócić uwagę, że on jest praktycznie schowany już w tym,
Na końcu po prawej stronie tam go widać troszeczkę.
na końcu prawej strony, tak. I proszę Państwa, dzisiaj doprowadziliśmy, to jest siedem i pół do dziewięciu metrów nadsypanej ziemi od, powiedzmy sobie umownie mówiąc, od połowy tego obiektu, czyli tutaj, gdzie kończą się po lewej stronie pokazane fundamenty hal, to od tego momentu dosypywaliśmy aż tyle, tyle terenu. Sprawa. Fundamenty lejemy, łapy fundamentu lejemy i w środek lejemy.
Materiał mają widocznie?
To, co tak ładnie błyszczy, to nie jest woda, to jest tak wykonana płyta betonowa, która jest już gotową posadzką do hal, dlatego to, powiedzmy, nie jest to wszystko naraz zalane, bo to wymaga technologicznego czasu na szlifowanie i przygotowywanie.
Siadanie. Mm.
O, tu jest piękna widoczność tego obiektu w stosunku do poprzednich zdjęć, które, o których żeśmy, o których żeśmy yy, mówili.
Ja, proszę Państwa, chcę pięć małych samolotów, jeden helikopter. Uspokoiliśmy ich, mamy teraz spokój, że nie będą lądowali, nie będą biegali, nie będą przychodzili.
Próba się odbyła, nie?
Było to nieoficjalna, proszę Was, próba lądowania i, i, i przepraszamy, żeśmy nie, nie zapraszali, ale nie miało to nic wspólnego z żadną imprezą, żadną uroczystością.
To będzie odważny.
Po prostu chcieliśmy dla nich z-, zrobić tą, ten pierwszy krok, który chcę Państwu powiedzieć, za, bo tak dwa samoloty przyleciały z Katowic, z Aeroklubu Katowickiego. Chcę Państwu powiedzieć, że efekt tego był taki, że w piątek u nas w spółce y, musieliśmy odbyć trzy rozmowy z kolejnymi potencjalnymi kandydatami na, na uczestnictwo y, na terenie Parku Technologicznego Przemysłu Lotniczego. I wielu, prawie wszyscy, którzy byli obecni, co mnie bardzo cieszy, którzy przylecieli, to byli wszyscy tak zwani niedowiarkowie, którzy nie wierzyli w nasz projekt, którzy nie wierzyli, że cokolwiek się stanie. Chcę powiedzieć, że zależało nam na tym, o czym powiedział pan starosta, to są nowe miejsca pracy dla nowych zawodów. Dla nowych zawodów, które są zawodami na, na jutro, które są niezmiernie y, potrzebne, które są prawdziwie innowacyjne. Ten projekt otworzył panu staroście to, że może jako partner dzisiaj rozmawiać z jedną z bardzo dużych firm, która ma w Polsce wykonać projekt nowego silnika turboodrzutowego do Boeinga. Ten projekt ma być w Polsce wykonany, oblatany, scertyfikowany i ma tu być uruchomiona produkcja na cały świat.
Tacy bogaci.